Miłość. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Sześć kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Cesarzowa. Wynik, odpowiedź, rada. Dziewiątka monet. Dołożę kartę. Szóstka monet. Na spodzie talii jest karta Sprawiedliwość i to może być tło czytania. To jest odpowiedzialność. Sedno, szóstka kielichów. Przyjemność, tęsknota, bratnia dusza. Również człowiek ucieka w przeszłość. To jest dominacja przeszłości nad przyszłością i jest brak rozwoju. Przeszłość jest dla nas bardziej ważniejsza, a to świadczy o poważnych zaburzeniach psychicznych. To jest odnowienie starych kontaktów. To też są komfortowe warunki, odpoczynek od obowiązków, od ciężaru długów. Tutaj są stare lekcje duchowe, które są nieodrobione. Powielamy stare wzorce. Szóstka kielichów pokazuje wewnętrzne dziecko, niedojrzałość. To też jest tęsknota za tym, co przeminęło. Idealizujemy przeszłość, idealizujemy partnera, a siebie stawiamy na drugim miejscu. Więc już położyliśmy ten związek. Idealizujemy przeszłość, zwłaszcza gdy teraźniejszość nie układa się tak, jakbyśmy tego chcieli. Kiedy idealizujemy przeszłość, to przenosimy się w inny świat. Świat, który nam się podoba. I często taka postawa spowoduje, że zapominamy o Bożym świecie i wpadamy w kłopoty. Naruszamy swoje granice oraz swoją reputację. Co wychodzi naprzeciw cesarzowa. No to jest emanacja seksu, nadopiekuńczość, osaczenie przez drugą osobę, podkładanie się stronie przeciwnej, aby z nami była. Matkujemy mężczyźnie, bo chcemy, aby on był z nami. I to jest przekroczenie granicy. Cesarzowa na tej pozycji pokazuje brak szacunku. Nie szanujemy się. I to dla faceta. To też jest Takie wygodnictwo materialne. Również, również zachwiane zostało macierzyństwo dla mężczyzny. Postawiliśmy na mężczyznę, a nie postawiliśmy na siebie i na nasze potomstwo. A później będziemy oczekiwać szacunku od naszego potomstwa. I to może być porażka dla nas. Wynik, odpowiedź, rada, dziewiątka pentakli i szóstka pentakli. Materializm, taki komfort psychiczny i samotność. Spełnienie finansowe. Mamy spełnienie finansowe, ale możemy się czuć samotnie. Dziewiątka monet w sensie duchowym pokazuje pustkę. Mamy koło siebie wielu znajomych, rodzinę, a czujemy się samotni. Mamy pieniądze, tylko mnie kochaj. Rozważamy wszystkie za i przeciw. Pokazany jest mężczyzna, dla którego jest ważne, jak wyglądasz, jak odbiera cię otoczenie, czy wpasujesz się w jego styl życia oraz dla niego ma znaczenie twój status materialny, a to świadczy o jego niedojrzałości oraz jego braku umiejętności bycia w związku, o jego egoizmie. Tworzenie związku z taką osobą w późniejszym czasie będzie porażką dla kobiety. Tutaj też jest brak gotowości do wzięcia odpowiedzialności. Tutaj też jest błaganie o miłość. O miłość się nie błaga. O miłość się nie walczy. Kiedy nie jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy sami, kiedy boimy się, że będziemy sami, to nie znajdziemy dla siebie odpowiedniego partnera. Potencjalny partner nie jest od tego, aby usuwał nasze braki. Kiedy zachłysniemy się jego prezentami, podróżami, to on już nas nie wziął na poważnie, ale chce z nami spędzić miło czas, bez deklaracji. Związek powinien mieć jasno określone zasady. Akceptujemy te zasady lub nie akceptujemy tych zasad. Jeżeli nie akceptujemy tych zasad, to przyszedł czas na zmiany, na wielkie zmiany.
Dziewiątka monet pokazuje wartości. Jeżeli chcesz mieć wartościowego partnera, to bądź również osobą wartościową. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.